Witam ponownie, tu Kris Kolekcjoner oraz
Tomas, witam.
otworzymy sobie ostatniego multipacka, który zakupiłem w Tesco, szósty multipack. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś ciekawego uda nam się kupić i trafić. Szósty multipack, kolejne dwie limitki dojdą do kolekcji. Limitki są naprawdę prześwietne. I pierwszą limitką jest Andrea Pirlo z Juventusu. Tak jest. Oraz drugą limitką.
Druga limitka to gracz Ajaxu Amsterdam, Niklas Moisander.
No fajna limitka. Super. I standardowo 6 saszetek. Nie trafiliśmy jeszcze karty La Decima oraz nie trafiliśmy jeszcze dubla. Więc fajnie by było, jakby coś wpadło. Ok, otwieramy.
Ewentualnie może być trofeum.
Ewentualnie legenda, nie?
Tak, moja legenda może być, no jasne.
<laughs> I Kia Sen, tak? Saha z Anderlechtu.
Tak. Rafinha, Bayern Monachium.
Toprak Leverkusen.
Zgadza się. Logo Paris Saint-Germain.
Mamy Mastera Ibrahimowicza, na pewno powtórka.
Na pewno.
Oraz
Defensive Rock Miranda z Atletico Madryt.
tak jest. Może tak. Kolejna saszetka. I mamy Cosicza z CSKA Moskwy.
Daniel Alves, Barcelona.
Magnus Eriksson z Malmo.
Daniel Carvajal, Real Madryt.
O, ekspert, drugi ekspert, który nam wpadł, jest teraz Andrea Iniesta z Barcelony.
O, ekspert. Ładnie.
Super fajna karta.
Fajne, fajne.
I
I fans favorite Gianluigi Buffon, Juventus, Turyn.
tak jest. No coś się dzieje, ale jeszcze to nie to.
Na początek ekspert.
I mamy tak. Salaha z Chelsea.
Druga karta to Bastian Schweinsteiger i Bayern München.
Mamy również Bebe Benfica.
Tak, logo AS Monaco.
Tak jest. Mastera mamy João Moutinho z Monaco. Oraz pierwsza karta La Decima, no.
I wow! No proszę!
Kogo?
Real Madryt i
Kto tutaj jest? To jest Ramos. To jest Sergio Ramos.
tak, Sergio Ramos. Dopiero mówiliśmy, że przydałaby się, by fajnie było, jakby się trafiła La Decima. No i proszę, mówisz i masz.
Jest. Jeszcze trzy saszetki, więc szukamy dubla. <laughs>
No kurczę, nieźle. La Decima.
Mamy La Decimę.
Jedna z trzech już jest w kolekcji.
Tak jest. Dopiero w szóstym multipaku, ale jest. I kolejne karteczki to Milanow z CSKA Moskwa.
Tak, Simon Mignolet, Liverpool.
Simon. Mehmeti z Malmo.
Kolejną kartą jest Marcelo z Realu Madryt.
O, kolejna bazówka.
Tak.
Alejandro, tak? Dominguez Olympiakosu. I
No i Key-player Koke, Atletico.
tego to już trafiliśmy. O, tutaj, nie? Był Koke. No, Pirlo musi się położyć. Piąta saszetka. I tak. Kościelny z, dokładnie, Arsenal.
O, Laurent Koscielny. Sebastian Kehl, Borussia Dortmund.
Bellarabi. O, to jest ten pan, który nam największe kłopoty stworzył w meczu, tak? Z Niemcami.
Tak, z Niemcami bardzo aktywny.
Najbardziej aktywny zawodnik, no. Kto by powiedział? Karim.
Kolejną kartą jest Salinho z Olympiakosu.
Piąta bazówka jest to Navas z Manchesteru City oraz
No i Alejandro Dominguez z Olympiakosu.
tym razem na Fans Favorite.
Tak.
Wcześniej chyba trafiliśmy go na bazówce. No i ostatnia saszetka. Ostatnia saszetka.
I jedziemy. Lorente, tak? Loriente, jest to powtórka.
Felipe Melo, Galatasaray.
Tak jest. O, już tam coś widziałem. Jest to teraz Ivan Rakitic, Barcelona, wcześniej Sevilla, tak? Sevilla.
Daniel Subasic, AS Monaco.
Mamy Malmo logo oraz to jest,
Ekspert Andrea Pirlo.
tak jest, kolejny ekspert. I to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten multipack. No,
Co Ci się podoba najbardziej?
ciężko powiedzieć, wiesz co, zastanawiałbym się nad tą bazówką, co tutaj wcześniej trafiliśmy.
Świetna bazówka Daniel Subasic.
Subasic, nie miałem jej.
Pozazdrościć, prawda?
No, drugą w kolejności będzie no ta skromna karta dla Decima.
Prawda?
Dobra, to tak tytułem żartu trochę. Tutaj jest dziesiątka, dziesiąte trofeum. O, Brazylia się tutaj pcha na pierwszy plan.
Oj, chyba
Dobra, trudno.
dekoracja nam się psuje.
Ale no tak, fajnie, że trafiliśmy tą kartę, dobra. No cóż, o, jaki tył mamy, zobacz. Co my tutaj mamy oprócz kodu? Oprócz kodu mamy składy Realu i Atletico, czyli dwóch klubów, którzy grali w finale, nie?
Tak, dwa kluby hiszpańskie.
I tak, mamy strzelców bramek. Jest Real, Klub Atletico Madryt 4-1. Godin 30, tak? 6 minuta.
Tak. Sergio Ramos 93.
No trochę pytanie, czy to będzie lepiej widać.
I później już była dogrywka. No i w dogrywce Real pokazał klasę.
No, pogrom. Mamy pełne składy i mamy też zmiany, tak? Oraz trenerów wypisanych i sędziego.
Tak, sędzia holenderski.
Fajna karta, fajnie minuty, w których były zmiany. No ogólnie takie statystyki tego meczu. No fajnie, fajnie. I tutaj jest Ramos. Ok.
Fajnie, super, super, że udało się.
Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będą równie ciekawe. Subskrybujcie, lajkujcie. Ogólnie róbcie coś w życiu. No.
Do następnego razu. Pozdrowionka.
Cześć!